Dzień dobry, jestem Lucy i chciałabym opowiadać o szesnaście zadaniach. W każdym rzędzie, w każdej kolumnie i w każdej grupie czterech kółek połączonych odcinkami występuje każda z czterech cyfr jeden, dwa, trzy i cztery. Jaka cyfra znajduje się w kółku ze znakiem zapytania? I w ten grupie już jest trzy i dwa, więc w ten kółko albo jest jeden, albo jest cztery. I ten kółko też tak samo, albo jeden, albo cztery. Ym, I patrzymy na ten rzędzie. Ym, I jak tutaj będzie jeden i cztery, to tutaj będzie trzy albo dwa. Tutaj też tak samo. I teraz patrzymy na ten kolumnie i tutaj już jest jeden, dwa, więc tutaj na pewno będzie trzy, a tutaj będzie dwa. Więc ten znak zapytania będzie dwa, więc zaznaczymy B. Jak lubisz ten filmików, to kliknij łapkę w górę i subskrybuj. Dziękuję, do widzenia.